Dzień dobry, kochani. Mamy miesiąc maj 2021 rok. Monika Lee, Kosmogonia QA, czyli Quantum Area i kilka słów o aktualnym czasie według kalendarza planetarnego 13 księżyców Dreamspell stworzonego przez José Arquelesa, wiedza Majów, która została wprowadzona na rynek polski dzięki Hannie Kotwickiej i jej wydawnictwu Pulsar, do których to źródeł zachęcam, jeżeli ktoś miałby ochotę postudiować tę wiedzę dla siebie. Dzielę się osobistymi doświadczeniami z tego, jak odczuwalne są dla nas energie płynące z kosmosu właśnie w takim czasie, jaki mamy teraz i jak możemy je wykorzystać dla naszego najlepszego, najwyższego dobra, jak możemy dostrzec te potencjały i możliwości, które się otwierają właśnie dzięki nowym energiom. Weszliśmy w kolejny ważny czas, fala Ziemi, rozpoczęta 20 maja tego roku, 13-dniowy okres, który daje nam nowy start, nowe możliwości. Wracają tematy, które nie zostały zamknięte i oczyszczone i przepracowane w poprzednich okresach. Tutaj mamy możliwość zmierzyć się z tym, na ile my współpracujemy, na ile jesteśmy otwarci na bycie częścią całości, a na ile tkwimy w naszym własnym egocentryzmie i egoizmie. Ale najpierw może jeszcze z szerszej przestrzeni. W kalendarzu Majów istnieją zamki. Są to okresy 52-dniowe, jest ich 5, cały spin trwa 260 dni. Znajdujemy się obecnie w czwartym zamku, zwanym Zamkiem Rozkwitu i Dokonań. I jest to taki czas, który wspiera w nas zgłębianie istoty miłości, tej uniwersalnej, która wszystko łączy, z której pochodzimy, która uzdrawia nasze życia na poziomie i planetarnym, i w szerszej skali również. Gdy idąc od pierwszego zamku, budujemy naszą własną wewnętrzną wartość, słuchając siebie, rozumiejąc, czego my pragniemy, jaka jest prawda w nas i czy żyjemy według niej, kiedy łączymy również później rozum z intuicją, z naszym sercem, z tym, co pochodzi z naszego wnętrza, ale na bazie ziemskiej, czyli w jaki sposób tłumaczymy sobie nasze funkcjonowanie w życiu, Idąc kolejny poziom wyżej, kiedy podnosimy dzięki zrozumieniom, uświadomieniom sobie poziom naszej wewnętrznej harmonii, naszej integracji, tej koherencji, która w nas się tworzy, poprzez czyszczenie starych programów, usuwanie zbędnych myśli i negatywnych przekonań, a także poprzez emocjonalne oczyszczanie, przychodzi właśnie czas na zamek czwarty, czyli ten moment, kiedy możemy rozkwitnąć, możemy pokazać na zewnątrz, do czego jesteśmy gotowi, co możemy dać światu, czym możemy podzielić się z nim dla dobra naszego i dobra innych ludzi. Fala Ziemi to jest energia siły naprowadzania nas na współpracę, kolektywne rozumienie naszej obecności na Ziemi i współtworzenie w harmonii. Tutaj mamy do czynienia z takimi aspektami energetycznymi, które będą nas nakierowywały, będą w czasie tych 13 dni od 20 maja do 1 czerwca, będą nam pokazywały, jak możemy realizować siebie w życiu społecznym, od najmniejszych grup, od grupy rodzinnej, poprzez grupę zawodową, przyjaciół i znajomych, jak możemy realizować się, służąc niejako całości, służąc innym. Każdy z nas przychodzi na ten świat z pewną misją, z pewnym duchowym przeznaczeniem. To, czy docieramy do źródła tegoż właśnie przeznaczenia, widzimy w sobie, czujemy w sobie. Jeżeli jesteś zadowolony ze swojego życia, jeżeli jesteś szczęśliwy, jeżeli czujesz spełnienie, przynosi ci radość to, co robisz, jeżeli czujesz tą wewnętrzną harmonię, pomimo problemów, które każdy z nas przecież ma, to jest to znak, że tak, że jesteś na swojej ścieżce przeznaczenia. Jeśli jeszcze nie, jeżeli czujesz te wewnętrzne tarcia, taką dysharmonię, jak gdyby materia wewnątrz przesuwała się, ocierając jedną cząsteczkę o drugą, jeżeli czujesz niezadowolenie i niespełnienie w życiu, to znaczy, że ta droga jest tuż przed tobą, że może teraz jest najlepszy czas, żeby na nią wejść. Słuchając serca, łącząc serce z umysłem, oczyszczając, uzdrawiając w sobie to, co jest być może tylko wzorcem, zbroją utworzoną kiedyś w przeszłości, według której poruszasz się w tym życiu. My sami możemy nad tym pracować, Będąc uważnymi, świadomymi tego, co mówimy, czy jest to koherentne z tym, co czujemy, z naszymi działaniami w życiu, czy one rzeczywiście wypływają z musu i z powinności, czy kierujemy się własnym sercem w momencie, kiedy decydujemy się czynić jedno, chodzić do tej, a nie innej pracy, robić to, co musimy. Warto pomyśleć pod tym kątem, czy jestem na mojej ścieżce przeznaczenia, tego duchowego, nie tego, które przyjęliśmy genetycznie, czy według oczekiwań naszych rodziców i naszego środowiska, ale czy robię to, do czego jestem stworzona, stworzony. Czy robię to, po co przyszłam, przyszedłem tutaj na ten świat. To bardzo ważna rzecz. Wszystko nas wspiera. Kosmos nas wspiera w tym czasie. Otwierać się będą przed wieloma z nas ścieżki przeznaczenia w tym momencie, kiedy posłuchamy tego naszego wewnętrznego pragnienia. Co chcę robić, czym się chcę dzielić z innymi, co przynosi mi najwięcej radości. Krok po kroku warto iść w tę stronę. Takim dowodem na to, że jesteś na swojej ścieżce przeznaczenia, jest to, jeżeli wszystko zaczyna się układać, przychodzi lekko, przychodzi dużo łatwiej niż mogło ci się wcześniej wydawać. W momencie, gdy pojawia się ta sławna synchroniczność, czyli stwarzają się niesłychane okoliczności, niespodzianki, pojawiają się nowi ludzie, to jest znak, że tak, to jest właśnie ten magiczny moment, kiedy możesz wejść na tą nową ścieżkę. Może nie od razu zmieniając wszystko, ale można to robić stopniowo, powoli, z takim zaufaniem do prowadzenia nas przez kochającą siłę życia i w zaufaniu, że te wszystkie puzzle w naszej fizycznej rzeczywistości, że one po prostu w którymś momencie rzeczywiście wskoczą na swoje miejsce. Idź za głosem serca, zawsze warto. Tam jest nasz największy potencjał, tam są te ukryte skarby, o których być może zapomnieliśmy albo których nigdy nie mieliśmy okazji dotknąć, bo tak było ułożone nasze życie, bo musieliśmy przejść przez pewne doświadczenia po to, żeby ich doświadczyć, żeby z perspektywy czasu później, w życiu dorosłym, zobaczyć, że była to tylko iluzja, był to tylko program, że nasz potencjał tkwi w zupełnie czymś innym.
Wracając do fali Ziemi. Mocna to fala, ponieważ ona pokazuje nam nasze miejsce na Ziemi, na żyjącej planecie. I w tym czasie warto popatrzeć, jaka strona światła czy cienia przejawia się przez moje życie, przeze mnie. Po stronie cienia, w fali Ziemi, jest tutaj zawsze brak szacunku do życia. Są tutaj kwestie związane z dewastacją natury, eksploatowanie jej zasobów, czasami ze świadomością, że to szkodzi naszemu wspólnemu dobru, że to szkodzi Matce Ziemi. Jest tu ignorancja, egocentryzm, może pojawiać się poczucie oddzielenia od innych i od natury. Jest tu też po stronie cienia zbyt szybkie wyciąganie pochopnych wniosków. Obserwujmy w czasie tych dni, prawie 2 tygodni, na ile te aspekty pojawią się w naszym życiu. Po stronie światła jest tutaj szacunek dla wszystkiego, co żyje i dla drugiego człowieka, ale także dla świata zwierząt, roślin, minerałów, kamieni. One też są istotami. Jest tu umiejętność współpracy z innymi bez uniżania własnego wkładu, czyli z docenieniem własnej niezależności, tej indywidualnej. Jest tutaj poczucie więzi z naturą, dobro ogółu, to taki główny kierunek dążeń w fali Ziemi, czyli czy to, co robię, ma wymiar wspólnego dobra. Warto pod tym kątem popatrzeć na nasze życie, zwłaszcza na kwestie zawodowe i tego, co robimy dla innych. Jest tu aspekt służby innym, niesienie pomocy drugiemu człowiekowi bądź też grupom ludzi. I to, co najpiękniejsze, czyli cudowna praca z minerałami, kamieniami szlachetnymi, z kryształami. Popatrz, czy nie czujesz, że ciebie pociąga w tą stronę, że chciałbyś dotknąć i poczuć, jak kryształy oddziałują na ciebie. W tym czasie, jeżeli sięgniesz po te umiejętności, które być może w tobie są, może drzemią, zakopane jako pamięć z poprzednich wcieleń, może odkryje się jakaś nowa szamańska ścieżka realizacji.
Popatrzmy pod tym kątem. To jest dobry czas, jeżeli zawsze pragnąłeś, pragnęłaś przejść na wegetarianizm. Nie z powodów różnych, ale z tego głównego powodu, że nie chcesz, by ktoś cierpiał, żebyś ty żył kosztem cierpienia innych. To jest dobry czas. To jest dobry czas, żeby ograniczyć spożywanie mięsa albo po prostu powiedzieć sobie dość. Jest tyle innych pokarmów, którymi mogę sycić moje ciało. Dobry czas na podjęcie takiej decyzji. 20 maja, początek fali, koniec 1 czerwca. Jak będą się układały energie w tym czasie? 20 maja, dzień Czerwonej Ziemi, czyli początku, to właśnie dzień, w którym kwestie współpracy mogły się objawiać. Piątek, 21 maja, dzień w tonie drugim, w energii zwierciadła. Mocny czas, bo tutaj pokaże się prawda. Co we mnie jest prawdą, co we mnie jest ułudą i fałszem, a także to, co w zewnętrzu. Wszystkie problemy związane z szukaniem winnych, osądzaniem, zaprzeczaniem faktom tego dnia mogą również wybić na wierzch. To dzień, w którym energia jest bardziej spolaryzowana, w związku z czym to wahadło naszego życia może bujać się jakoś bardziej dynamicznie. Ale tu cały czas do czwartego dnia temat na dany okres fali jest dopiero wgrywany. Więc nie przejmujmy się, jeżeli pojawi się coś dynamicznego, bo jeszcze mamy czas, żeby z tym popracować. Sobota, 22 maja, dzień w energii pieczęci zwanej wichrem bądź burzą. Tutaj kwestie relacji, związków, niechęci do zmian, a także konfliktowości mogą pojawić się, ponieważ mamy rok w tej samej pieczęci wichru, dlatego taka duża dynamika pojawia się w tym, co jest w naszych relacjach, w naszych związkach. Po prostu czyści się. Energie kosmiczne, które płyną na Ziemię, mają za zadanie dopomóc nam, bo taka jest ich rola, dostrzec to, co domaga się uzdrowienia. I temat relacji jest właśnie tym głównym na cały ten rok.
Kolejny dzień to dzień 23 maja w energii Słońca. Piękna energia miłości bezinteresownej, ale również kwestie dawania i brania, kochania za coś, warunków, oczekiwań wobec innych. Pod tym kątem możemy dostrzec, jaki temat tutaj się pojawi. I ważny dzień, 25 maja, wtorek, dzień w energii wiatru w tonie szóstym. Tutaj mamy temat otwartości, ponieważ jest to ton piąty, w związku z czym będzie on nam pokazywał kierunek, gdzie możemy zrobić pierwszy krok, gdzie warto zadziałać, gdzie warto skierować naszą uwagę i nad jakim tematem popracować, co być może zrobić w życiu już na zewnątrz. Między piątym a dziewiątym dniem każdej fali mamy możliwość działania, zrobienia tego, czego być może do tej pory wcześniej nie widzieliśmy. Kolejny dzień to 26 maja, środa, dzień w energii nocy, w tonie siódmym. Tutaj mamy całkowite zaćmienie księżyca w Strzelcu. Możemy się troszeczkę czuć gorzej tego dnia, ale obserwujmy impulsy, które pojawią się w nas z wewnątrz, z naszej podświadomości. Intuicja będzie tutaj dużo wyraźniej do nas mówiła. Pojawią się kwestie w życiu przez nas nieprzerobione, związane z niezrozumieniem, ze wszystkimi brakami bądź nadmiarami, z presją, kwestie paradoksów. Pod tym kątem możemy poobserwować ten dzień. Dajmy sobie trochę więcej czasu na odpoczynek, na relaks, na pobycie być może w naturze. 27 maja, czwartek, dzień w energii żółtego ziarna. Tutaj nasze szanse, możliwości, talenty, umiejętności, ale także kwestie zabezpieczeń, braku wiary w siebie i odrzucania szans. Przypatrzmy się, co do nas przychodzi, a czemu nie dajemy rady otworzyć ramiona przed tym być może, co odrzucamy, czemu stawiamy opór. Tego dnia mamy możliwość w sposób bardzo łagodny rozwiązać to, co jest być może wielkim problemem w naszym życiu. 28 maja, piątek, dzień w energii czerwonego węża, Chicchan. Tutaj portal galaktyczny, w związku z czym energie z kosmosu będą wyraźniej i jaśniej pokazywać nam, naprowadzać nas na pewne decyzje, które tkwią w nas. Tutaj nie mamy zagłuszać naszych odczuć, ale mamy prawo pójść za nimi i będzie to dobre. Tu możemy decydować, Energia pomaga nam tego dnia, czego chce, w którym kierunku chce iść. Warto słuchać ciała tego dnia, gdyż to ono jest najlepszym bankiem informacji dla nas. Tam, gdzie są problemy, opory, tam zazwyczaj jest dużo do zrobienia, do dostrzeżenia. Może to być kwestia, której po prostu nie chcemy widzieć, bo jest w nas tak dużo lęku, obaw albo przeciążenia. 29 maja, sobota, dzień w energii łącznika w tonie 10. Tutaj pokażą nam się wstępne wyniki tego, co zrobiliśmy dla nas i dla innych w tej fali. I tutaj możemy jeszcze dokonywać pewnych poprawek, czyli co możemy jeszcze zrobić. Tutaj jeszcze się temat działania nie zamyka. 30, niedziela, piękny dzień w energii niebieskiej, Manik 11, czyli w energii, która mówi o uzdrowieniu. Czy jesteś pracoholikiem? Czy uciekasz od swojego wnętrza w sferę działania? Jakie emocje ukrywasz tutaj w sobie? Jakie przeciążenia dominują gdzieś w twojej sferze emocjonalnej, nie chcesz ich oczyścić, rozładować, puścić? Kwestie dokończenia spraw i wszystko to pokazujące się nam wyraźniej właśnie w napięciach emocjonalnych. 31 maja, poniedziałek, dzień w energii Lamat 12. Tutaj jest czas na bilans, zbieramy to, co zasialiśmy. Nie mamy tego osądzać, mamy tylko to przyjąć, zaakceptować, nie przeszkadzać. Tu jeszcze możemy coś zrobić, a ponieważ jest to energia żółtej gwiazdy, więc tutaj możemy przypatrzeć się naszej tolerancji, umiejętności akceptacji innych takimi, jakimi są, z poszanowaniem prawa do ich przestrzeni, ich decyzji. Tutaj możemy też przyjrzeć się, czy nie jesteśmy zbyt drobiazgowi, czy nie mamy zawyżonej skali ocen. I 1 czerwca, wtorek, dzień w energii Księżyca 13, czyli przebudzenie, nasza tożsamość, wewnętrzne autorytety, wewnętrzne blokady, zaślepienia, ale tutaj energia już z fali całej Ziemi jest przekazywana do magazynów energetycznych, w związku z czym tutaj możemy tylko obserwować. Akceptujmy to, co jest w naszym życiu, bo zawsze jest szansa na zmianę tego, na przepracowanie jeszcze raz tego, co nam się nie udało.
Akceptujmy to, co jest. Nie walczmy, nie stawiajmy oporu, bo to zawsze przynosi walkę i ból i cierpienie. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Fala Ziemi rozpoczyna się w 11 miesiącu 13 księżyców w Dreamspell. 11 miesiąc pokazuje nam zaburzenia w sferze naszej emocjonalnej. Więc tutaj skupiajmy się na naszym wnętrzu, uzdrawiajmy rany, rozcinajmy te bolesne wrzody, które powodują różnego typu zawirowania w naszym życiu. Sprzątajmy i nie ma co ukrywać, <laughs> nie miesiąc ten, chociaż to miesiąc piękny, bo odnowy, maj, to jednak daje nam czasami do wiwatu poprzez właśnie tą kumulację emocji, ale już niedługo będziemy na finiszu pewnego bardzo ważnego etapu w naszym życiu, w związku z czym już kolejny miesiąc będzie lżejszy, już będzie łatwiejszy. 30 maja rozpoczyna się miesiąc 12. Tutaj sfera mentalna pokazuje nam największe braki, tematy do uzdrowienia. Tutaj będziemy mogli bardziej popracować z osądami wewnętrznymi, z krytyką, z oporami, ale tutaj też będzie po prostu piękna możliwość uzdrowienia ran naszych wewnętrznych, aby ponownie stać się wolnym. Wszystko nas wspiera, wszystko nam pomaga. I to jest tak, że tak naprawdę od naszego wyboru zależy, czy widzę szklankę do połowy pełną, czy widzę szklankę do połowy pustą. Twój wybór. Wszystkiego dobrego na ten czas. Dziękuję Wam i do usłyszenia. Mówiła Monika Lee.